Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na kolejnym wywiadzie z liderem. Dzisiaj naszym i Państwa, moim i Państwa gościem jest pan Piotr Voelkel, przedsiębiorca, laureat biznesowego Oscara w kategorii Wizja Innowacja, założyciel grupy VOX oraz Uniwersytetu SWPS. Witam, panie Piotrze.
Dzień dobry, miło mi bardzo, że możemy rozmawiać.
Dziękuję bardzo, że znalazł Pan czas na wywiad, na rozmowę ze mną. Panie Piotrze, zacznijmy od takiego pytania, bo Pan w wieloletnim doświadczeniu lidera podejmuje różnego rodzaju decyzje związane z tym, w którą stronę organizacje, którymi Pan zarządza, którymi Pan przewodzi, w którą stronę one mają iść. Tak z Pana doświadczenia, jak Pan właśnie te decyzje podejmuje? Skąd Pan wie, w którą stronę taka organizacja powinna podążać?
W sumie staram się obserwować otoczenie i wyciągać wnioski z tego, co się dzieje dookoła. Przyglądam się firmom podobnym, innym, z innych branż, ale blisko. Obserwuję też różne trendy światowe. Dużo jeżdżę po targach, patrzę, w którym kierunku zmierza branża, w której się poruszam. No i to daje mi jakiś sygnał, jak zmieniać własną firmę. Szczęśliwie ciągle Polska jest jeszcze na takim etapie, że goni Zachód, więc możemy popełniać mniej błędów niż oni, idąc trochę utartym tropem. Ale nie ukrywam, że też czasami korci mnie, żeby zachować się całkowicie inaczej niż wszyscy i znaleźć jakąś własną niszę, jakiś własny pomysł na aktywność, która nie jest tylko byciem w peletonie, ale próbą szybkiej ucieczki jakąś własną trasą.
A w tych wszystkich decyzjach jak istotna rola jest konkurencji? Czyli na ile jakby warto obserwować konkurencję, na ile ich ignorować? I co dzisiaj Pana zdaniem decyduje o tej przewadze konkurencyjnej w dzisiejszych czasach?
Myślę, że jest wiele modeli na to, jak budować sukces, jak mieć ten sukces. Wierzę w to, że przede wszystkim to jest bardzo często też emanacja osobowości właściciela firmy i jej szefa. Z całą pewnością są firmy, które swoją konkurencję chcą budować na tym, że są na przykład znacznie tańsze niż konkurencja i w efekcie wygrywać wojnę cenowo.
Ja miałem taki okres w swoim długim biznesowym życiu, że jako producent z Polski, to były czasy końcówka komuny, więc wszystkie materiały w Polsce i siła robocza były znacznie tańsze niż na zachodzie. W efekcie zwyciężanie na rynku zachodnim jako eksporter dzięki dobrej i niskiej cenie było łatwe. No i trudno było znaleźć wtedy inną strategię, bo szaleństwem byłoby wierzyć w to, że wykreuję markę, która zaimponuje Włochom albo Niemcom. Więc wygrywałem swoją konkurencję wtedy przy pomocy niskich cen. Dzisiaj, kiedy moje firmy są dojrzalsze i mając też świetne zaplecze projektantów, próbuję tą konkurencję uzyskiwać, tworząc produkty, którym nikt do głowy jeszcze nikomu nie przyszły te pomysły. I robię to starając się unikać naśladowania innych. Budujemy własne koncepty. No ja wiem, że często i wtedy, kiedy o tym mówi profesor Hausner i kiedy o tym próbuję mówić też ja, to często jest to poddawane właśnie tego typu wątpliwościom. Czy to jest tylko taki PR-owy zabieg, żeby o sobie mówić lepiej, czy też jakieś głębokie przekonanie. Z całą pewnością jest wiele firm, które chcą w ramach koncepcji firma Idea tak się pokazywać, żebyśmy nie widzieli ich różnych szarych albo wręcz czarnych pomysłów na to, jak zdobywać rynek i przykrywają te swoje biznesowe grzechy przy pomocy jakiejś białej pianki PR-owej. Ale ja do tej firmy Idea doszedłem w sumie z takiego niegdyś pierwszego przekonania, że dużo fajniej być kimś, kto jest pożyteczny i myśli o klientach w ten sposób, żeby dać im wartościowe produkty, niż iść drogą, na której wpierw uznaję klientów za osoby nie dość kompetentne i mogę wykorzystywać ich słabości, naiwność, nałogi, nawyki do tego, żeby sprzedawać im produkty marne. Więc wybierałem tą drogę, żeby być przynajmniej pożytecznym dla moich klientów. W miarę upływu czasu, badając ich potrzeby, doszedłem do takiego momentu, w którym czułem, że mogę sprostać również ich marzeniom, wspierać ich rozwój i tak dalej. Dlatego o firmie idei, czyli firmie, która ma jakąś inny cel niż tylko zysk, myślę z przekonaniem. Co więcej, rozumiem coraz lepiej pracowników, którzy też nie chcą się angażować we firmę tylko dlatego, że ich celem i naszym wspólnym celem miało być to, że ja będę bogatszy. Ja również nie chciałbym uchodzić za człowieka, który podporządkował wszystkie swoje wysiłki tylko temu, żeby mieć jeszcze więcej i tym się tylko jakoś puszyć i popisywać.
Więc cieszę się, że mogłem pójść tą drogą, w której poznawanie potrzeb klienta, szukanie z nimi partnerstwa, współprojektowanie produktów otworzyło nasze firmy na bardzo bliskie relacje z klientami i robimy wszystko, żeby dać im produkty, które zmieniają ich życie na lepsze.
Ale czy zakładając organizację na początku Pana drogi biznesowej, czy rzeczywiście Pan robił to z myślą, no dobrze, założę organizację, biznes oparty na wartościach, czy to dopiero przyszło później?
Uczciwie powiem, ja prowadzę biznesy od 79 roku i były różne okresy w moim życiu. Był okres, kiedy musiałem zarabiać pieniądze, to musiał być najważniejszy cel, bo w sumie nie miałem nic. Zaczynając swój pierwszy biznes, miałem dość pieniędzy, żeby kupić elementarne, naprawdę podstawowe, drobne maszyny, bardziej z obszaru warsztat hobbystyczny niż prawdziwa firma. I zarabialiśmy ze wspólnikiem pieniądze przede wszystkim po to, żeby w ogóle stać się fabryką i żeby mieć narzędzia do pracy, więc wtedy na ideały nie było za dużo miejsca. Ale i tak produkowaliśmy potrzebne rzeczy, czyli nie szukaliśmy klienta idioty, który kupi nasze złej jakości produkty, tylko odwrotnie, szliśmy mimo wszystko drogą, żeby dać mu dobry produkt w dobrej cenie. A zarabialiśmy stosunkowo łatwo, dlatego że nasza technologia i pomysł na nią był sprytny i bardzo taki zaradny. W efekcie dzięki temu mieliśmy przy rynkowych cenach, które wtedy panowały, może większe marże niż konkurencja, bo robiliśmy to sprawniej.
Wspomniał Pan wcześniej o tym, że pracownicy coraz częściej podejmują decyzję o tym, do jakiej firmy dołączą, trochę patrząc na jej właśnie wartości. Jaką radę dałby Pan menedżerom w rekrutowaniu, którzy rekrutują swój zespół? Czyli jakiego typu pracownika warto szukać? Kto to dzisiaj jest ten dobry pracownik?
Ja mam stosunkowo mało do czynienia z bardzo młodymi pracownikami, bo pracuję raczej z menedżerami na wyższym poziomie, ale przyglądam się chętnie młodym i obserwuję ich zachowania. I ewidentnie to są ludzie, którzy w pracy chcą znaleźć miejsce dla własnego rozwoju. Z obserwacji, które mam, przyglądając się młodym ludziom i słuchając ich argumentacji, kiedy opowiadają o swojej pracy marzeń, to po pierwsze chcą znaleźć pracę, w której będą mogli się wiele nauczyć, wiele zobaczyć, wiele poznać. Myślą o swoim rozwoju. Chcą też, żeby ta praca nie zajmowała im 100% wolnego czasu, bo chcą też mieć jeszcze czas na aktywność sportową albo na jakieś hobby. Więc wyraźnie widać, że oni, nie mając takiej jak może nasze pokolenie presji, żeby szybko się dorobić, dzisiaj próbują pracę traktować jak bardzo ważny, ale jednak fragment życia. I myślę, że to jest dobra postawa, bo Pozwala ona im rozwijać się wielukierunkowo. W sumie myślę, że szukając z nimi wspólnego języka, trzeba odkryć ich pasję albo pokazać im wartości, dla których powstała nasza firma i przekonać ich, że warto dla tych wartości poświęcić więcej energii i uwagi. I stąd moje przekonanie, że koncept Hausnera, firma Idea, która ma właśnie służyć temu, żeby robić pożyteczne rzeczy na świecie, łatwiej przyciągnie fajnych młodych ludzi, dla których bodźcem do pracy będą właśnie te ideały, które firma chce realizować.
No załóżmy, że już zrekrutowaliśmy pracownika, to teraz jak możemy, będąc w roli menedżera, lidera, tak pana rady, jakie byłyby, jak motywować ten zespół do działania? Co sprawi, że im się będzie chciało chcieć? Jaka jest w tym rola lidera?
No myślę, że to jednak jest troszkę już w tej części opowieści o tym, jak ich rekrutujemy, czyli jeżeli mamy wspólne wartości, wspólne cele, jeżeli mamy też wspólne pasje, to motywacja jest naszym wspólnym dziełem. Chociaż oczywiście na liderze spoczywa wyznaczanie tych dalekosiężnych celów, więc trzeba mieć troszkę w sobie właśnie tej wizji, pokazywania horyzontu, a bywa, że nawet czegoś, co jest za horyzontem, żeby młodzi ludzie poczuli sens tej wspólnej wyprawy. Jestem pewien, że duża część tych młodych ludzi oczekuje też od lidera tego, że da im poczucie bezpieczeństwa, że ta wyprawa nie będzie ani bezowocna, ani niebezpieczna. Więc myślę, że poza wartościami, ideami dobrze jest tworzyć klimat tego, że ten zespół, który tworzymy z nimi, ma szefa, który wie, dokąd zmierza, ale z drugiej strony, że oni nawzajem się mogą wspierać i budując bardzo interdyscyplinarną ekipę, mogą osiągać cele, o których w pojedynkę nigdy by się im nie śniło. Poczucie bezpieczeństwa i sens tego, co robimy, myślę, że to są kluczowe elementy sukcesu.
A czy może pan podać jakiś przykład sytuacji, w której miał pan kontakt z zespołem zdemotywowanym i co pan wtedy zrobił? Jakie pan strategii użył jako lider, żeby wyprowadzić ten zespół na prostą?
Najczęściej przyczyną, dla której ekipa traciła motywację, była zła komunikacja, czyli mówiąc inaczej to, że albo informację, której zabrakło, zastąpiła plotka, albo jakaś pogłoska, albo informacja, która do nich dotarła, była źle odczytana. Także bardzo trzeba pilnować komunikacji, bo im większy zespół, tym rola tej komunikacji większa, a łatwość nieporozumienia spora.
Więc zwykle wtedy, kiedy czułem, że w ekipie coś się dzieje złego, próbowałem sprawdzić, jak oni odbierają sygnały, które płyną z centrali i na podstawie tych rozmów wtedy udawało mi się postawić właściwą diagnozę, jak zmienić komunikację. Bywało też, że cele, które pokazywaliśmy im wcześniej, traciły już swoją wdzięk i taką świeżość, więc warto było im opowiedzieć, co będzie za tym kolejnym zdobytym etapem. A bywało, że pojawiała się refleksja, że tak naprawdę już nie tędy droga, że warto przemyśleć wspólnie, czy nie zmienić zupełnie celów i nie poszukać nowych, bardziej takich krwistych, ciekawych, budzących entuzjazm.
Mhm. Dobrze, a teraz załóżmy, że spróbujmy tak przywołać takie przypadki, kiedy współpraca z kimś się nie układa. Przychodzi moment trudnej rozmowy, no i rozstania z pracownikiem. Czym się wtedy pan kieruje? Jakie pan rady mógłby tutaj dać naszym słuchaczom?
Jeżeli dobrze jest skonstruowany zespół, w którym funkcjonujemy, to pracownicy, którzy odchodzą albo mają kłopot z byciem wśród nas, decydują się na odejście, bo właśnie albo te cele, które sobie wspólnie wyznaczyliśmy, są nie ich celami, albo klimat, który w tym zespole jest im obcy. Także często to trochę działa jak muzyka w restauracji. Jeżeli lubię muzykę klasyczną, to chętnie zostanę w kawiarni, w której właśnie słuchać Czajkowskiego. Natomiast jak ktoś lubi heavy metal, to z tej kawiarni wyjdzie. Więc tu sytuacja trochę na tym polega, że zespół, który się z sobą dobrze czuje, łatwo wytwarza pewien klimat, w którym ci, którym nie po drodze, odejdą. A jeżeli nawet spróbują z nami iść, to po jakimś czasie zespół da im odczuć, że to nie jest nasza wspólna bajka. I to się zwykle dosyć miękko odbywa, chociaż bywają też oczywiście przypadki brutalniejsze, no, cudza nieuczciwość na przykład, albo daleko posunięta nielojalność, albo gotowość do tego, żeby rozpowszechniać złe informacje, wprowadzać zamęt. Są takie osoby, które nie umieją sobie w życiu poradzić z własnym poczuciem wartości i próbują tą własną wartość budować na tym, że potrafią być bardzo kłopotliwi i myślą, że to im przydaje blasku, bo wszyscy się przez chwilę nimi zajmują, ale to jest zwykle polityka, która ma krótki dystans.
Panie Piotrze, teraz tak jeśli możemy, pan jako lider, skąd pan czerpie napęd do działania, energię do działania? Co pana napędza?
No wpierw jest tak, że całe moje życie traktuję jak jedną wielką całość i w efekcie nie dzielę czasu na odpoczynek i pracę. W efekcie dzisiaj jestem w komfortowej sytuacji, bo robię to, co chcę i z kim chcę. W efekcie mam do tego wszystkiego przekonanie i robię to z radością. Podejmuję się nowych wyzwań tylko wtedy, kiedy one są dla mnie atrakcyjne, ciekawe, inspirują mnie lub mogę je wykonać w dobrym towarzystwie. Szczerze powiedziawszy, jestem gotów robić trudny projekt, nawet taki, który rokuje małe efekty finansowe, ale jak jest robiony w dobrym, doborowym towarzystwie, od którego mogę się paru rzeczy nauczyć, to z przyjemnością to zrobię. Także szukam rzeczy, które by mnie inspirowały, ciekawiły. Nie chcę robić rzeczy, które mnie nudzą albo wydają się mało potrzebne na świecie. Stąd między innymi z przyjemnością poświęcam czas na rozmowach o strategii na przykład SWPS-u czy Kolegium Da Vinci. Chętnie rozmawiam z dziećmi o ich perspektywach i ich planach rozwoju firm. Z satysfakcją przyglądam się temu, co robią i chętnie wspieram tam, gdzie mogę.
A jaką pan by mógł dać wskazówkę dla naszych słuchaczy, którzy myślą o roli lidera, żeby dojść do tego miejsca, w którym menedżer staje się liderem? To co taka osoba powinna sobie wykształcić? Jakie umiejętności zbudować, jaką wiedzę może pozyskać?
Myślę, że kluczową kompetencją lidera jest to, żeby zapanować nad własnym lękiem. I nasza edukacja, i bardzo często nawet dobrze troszczący się o nas rodzice wytwarzają u nas niepotrzebnie dużo lęku. Ciągle nas uprzedzają przed takimi konsekwencjami błędu i opowiadają nam o tym, jaki świat jest niebezpieczny. W efekcie kiepsko sobie z tym lękiem sami radzimy. No i jedno z kluczowych zadań, jakie lider musi sobie postawić, to to, żeby znaleźć sposób, jak poradzić sobie z własnym lękiem. Bo nic bardziej żałosnego niż szef firmy, który jest de facto wystraszony, boi się świata, a tuszuje to często agresją lub arogancją, licząc na to, że za tymi wszystkimi pozorami bohaterstwa ukryje to, że się boi życia, boi decyzji, boi przyszłości. Więc myślę, że to kluczowa cecha, jaką musi posiąść szef firmy, przyszły szef firmy i lider.
A jak pan dobiera sobie osoby do współpracy, którym powierza pan pewne projekty czy organizacje, to czy to jest tak, że pan wybiera między menedżerem albo liderem, bo ktoś jest albo dobrym menedżerem, albo dobrym liderem, czy też szuka pan osoby, która łączy w sobie te kompetencje albo ma potencjał do tego, żeby trochę popracować w roli menedżera, a czasami wejść na rolę lidera?
No, w pewnym sensie, czy ja uważam, że liderem trzeba się stać w takim rozumieniu, że to jest bardziej przemiana osobowości i postawy życiowej niż kompetencji. Natomiast menadżerem możemy się nauczyć wielu ważnych elementów do zarządzania i dzięki temu dobrze zarządzać projektami, firmą i tak dalej. Więc jasne jest, że liderów jest mniej niż menadżerów i że to jest trudniejsza kompetencja, bo sumuje i te osobowe, osobiste umiejętności i też wiedzę, którą trzeba posiąść. Z drugiej strony dla dobrych liderów zestaw menadżerów, którzy są zawodowcami w wykonaniu swoich działań, jest niezbędnym fragmentem sukcesu, więc ja zawsze starałem się tak robić, żeby w zespole był jeden lider, który ma sporo charyzmatycznych różnych cech i bardzo dobrze zarządza emocjami całej ekipy, nadaje temu ton, patrzy na świat oczami wizjonera, a do tego dokładałem mu menadżerów, którzy byli biegli w różnych swoich bardzo konkretnie potrzebnych w tym projekcie obszarach, na przykład technologów, czy finansistów, czy osoby, które dobrze radzą sobie z harmonogramem i z bieżącą taką organizacją, logistyką.
No teraz, jeśli pan pozwoli, taki wątek podejmowania decyzji. To znaczy, wielu menedżerów ma takie doświadczenia, że kiedy przychodzi do podjęcia trudnej decyzji, to na koniec dnia z tą decyzją zostaje sam. Jak już wysłucha wszystkich doradców, konsultantów, swojej intuicji, przychodzi taki moment, że trzeba podjąć tą decyzję. One mogą być brzemienne w skutkach, związane z ryzykiem biznesowym, osobistym i tak dalej. Jaką radę może pan dać osobom, które stoją przed taką decyzją? Czyli innymi słowy, jak radzić sobie z samotnością decydenta?
To jest skomplikowana opowieść, bo w sumie miałem w życiu wiele razy taki moment i wiem, że w zależności od własnej osobistej kondycji na tą sytuację patrzyłem bardzo różnie.
Wtedy, kiedy byłem pełen energii i czułem, że życie układa się według mojego scenariusza i jakby ulega mojej sugestii, to byłem szczęśliwy, że zostaję z takimi decyzjami sami, że mogę je podjąć, kierując się często intuicją, ale też wcześniej wysłuchanymi sugestiami. Ale bywało, że byłem w gorszej kondycji i byłem mniej odporny na tego typu trudne pytania, to wtedy miałem pretensje do całego świata, że nikt tej decyzji nie chce podjąć za mnie, więc to jest też miernik tego, w jakiej jesteśmy sami, w jakim momencie życia jesteśmy sami i jacy jesteśmy odporni na trudności takie. Nie ulega też wątpliwości, że jeżeli po tej decyzji nadchodzi sukces, to jest niezwykły ładunek energetyczny, dający nam szansę tego, żeby podjąć się kolejnych wielkich wyzwań. Więc ja myślę, że to jednak generalnie jest wielki przywilej móc być na takim miejscu w firmie, gdzie w trudnych sytuacjach zostajemy z tymi decyzjami. Mamy szansę posłuchania sugestii innych, ale na końcu to my musimy, patrząc w lustro albo przez okno, powiedzieć sobie, pójdę w tą stronę.
Biorąc za to odpowiedzialność.
Tak. Natomiast unikałbym jako lider sytuacji, w których tego typu decyzje próbujemy komuś zasugerować, zwłaszcza koledze, który prowadzi inną firmę, bo po pierwsze to jest skrajnie nieodpowiedzialne wpychać kogoś w jakąś konkretną ścieżkę, na której nie zawsze on się dobrze może czuć. Bo to jest trochę taka sytuacja, jakbym doradził słoniowi, żeby skoczył z okna i fruwał, bo sam jestem jaskółką i mi to wychodzi, więc tu trzeba uważać, bo to są bardzo osobiste decyzje, w których to, że doprowadzamy niektóre projekty do sukcesu, wcale nie zależało od tego, że podjęliśmy dobrą decyzję. Tylko bywa, że determinacja w realizacji tego celu powodowała, że po drodze pokonaliśmy wiele barier i doprowadziliśmy do wyznaczonego celu, bo czuliśmy się odpowiedzialni za to, żeby tam dojść. Natomiast jeżeli ktoś realizuje cudzą decyzję, bywa, że wymięka i że ta decyzja się okazuje wtedy skrajnie zła, bo doprowadziła nas do upadku.
Jeśli teraz możemy skupić się na temacie ego lidera. To jest temat oczywiście rzeka, natomiast tak sobie myślę, że z jednej strony zbyt małe ego nie wystarcza liderowi, z drugiej strony za duże może szkodzić. Jak Pana zdaniem to wygląda? Jakie to jest zdrowe ego lidera? Który poziom ego jest taki najbardziej wskazany? Jakiego ego Pan szuka u swoich menedżerów, u swoich liderów?
Ja myślę, że nie ma różnego ego, tylko że są różne jego pozory. W sumie Bardzo wiele osób uważa, że prezentując światu długą listę własnych oczekiwań, długą listę roszczeń, oczekując od świata, że będzie im służył i że oni mogą wiele żądać, że to jest dowód ich wielkości. To są też ludzie, którzy uważają, że są tym więcej warci, im więcej mogą dostać. No i to jest zwykle tylko maska, która kryje tak naprawdę małego, wystraszonego chłopczyka, który nauczył się w dzieciństwie tego, że jak głośno krzyczy, to dostanie od mamy w końcu cukierka. Myślę, że prawdziwe ego polega na tym, takie ego, które ja akceptuję, to jest ego ludzi, którzy mają świadomość tego, że wiele mogą dać i chętnie to robią. I to jest kompletnie inna postawa życiowa, za którą jest trochę taki spokój mistrza, który wie, że po drodze będą działy się różne rzeczy, no ale jego uratuje właśnie to, że ma wewnętrzny spokój, taką pewność tego, że stać go na bardzo wiele i że pokona nadchodzące różne niespodzianki, komplikacje, bo tak naprawdę życie przynosi codziennie i rzeczy piękne i trudne. I trzeba z góry się na to przygotować, że nasza wycieczka przez to życie to nie będzie usłana różami, tylko będą się też zdarzały kolce i różne przykrości. Ja podziwiam tych ludzi, którzy właśnie swoje poczucie wartości budują na tym, ile mogą dać innym. I na nich patrzę z ogromnym szacunkiem i to jest dla mnie jakiś ideał, do którego próbuję zmierzać.
Panie Piotrze, dziękuję ślicznie za cały wywiad, za ciekawe odpowiedzi. Ja szczególnie zapamiętam spokój mistrza, <laughs> traktuję to jako szczególną inspirację. Drodzy Państwo, moim i Państwa gościem był pan prezes Piotr Voelkel. Rozmowa była w ramach cyklu Zarządzać, ale jak? I już teraz zapraszam na kolejne odcinki w ramach tej serii. Dziękuję, Panie Piotrze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu. Kłaniamy się. Do widzenia.